Cześć, witajcie, z tej strony Avi. Ja dzisiaj nagrywam dla was Terrarię i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie zwiedzali biom zimowy, tak? W jednym celu, żeby znaleźć oczywiście łyżwy, żeby połączyć się następnie z naszymi Hermesami. Tutaj w skrzynce sobie już przygotowałem rzeczy, które chcę sobie po prostu połączyć. Jest ich dosyć sporo, to z pewnością. Oj, no to trochę właśnie sobie zbierałem z Pauliną. Kilka zaśmień się udało zbierać Super T. To oczywiście z wilkołaków nocą i z golema mamy wszystko tutaj elegancko i to jest po to, żeby mieć jeden z naprawdę zajebistych akcesoriów, nie? Jakimi jest jakiś odłamek tam, zobaczyć taki księżycowy, czy co tokolwiek jest. Tak, idąc dalej, chciałbym zrobić sobie lepsze Hermesy, tak? Najlepsze tak właściwie chciałbym sobie zrobić. Bo jeszcze taką ognistą rękawicę mogę zrobić, zrobię sobie Paulinie. Wszystkie te rzeczy nas stać od razu, więc można je zrobić. A to tak pobocznie jeszcze chciałem zrobić, bo w sumie patrzę, że mogę. Jeszcze dokończymy sobie w przyszłości najwyżej. Więc idziemy sobie teraz do stołu Masterkowicza sobie to zrobić, tak? A ja jeszcze was w tym momencie... O, nie wiem kiedy kliknąłem pauzę, ale w tym momencie już skraftowałem trochę tych przedmiotów, tak? Ten dziki księżyc skorupa. Tak śmiesznie przetłumaczone, połączyłem to ten księżyc właśnie tego Shella z tym księżycem, który tutaj opowiadałem, tak? Dobra, po prostu połączyłem te niektóre przedmioty, niestety się nie nagrało, ale to jeszcze nic. Dużo się nie wydarzyło na szczęście. Te rękawice powinienem połączyć z kamieniem magmowym. Jestem ciekawy, kiedy przestał nagrywać. Absolutnie nie wiem. A nie istotne. Dobra, niebieska skorupa, to jest to właśnie jeden z naprawdę najlepszych itemów, tak? No to zamieniam posiadacza wilkołaka po wejściu do wody w ryboludzia. Niewielkie zwiększone obrażeń, szybkości walki w zwarciu, szansa na trafienie krytyczne, regeneracji życia, obrony, szybkości kopania oraz odrzutu sług. I to wszystko, kiedy jest noc oraz jesteśmy w wodzie, więc naprawdę ekstra. Dla mnie, dla Pauliny to będziemy sobie jeszcze upgrade'ować. I teraz jeszcze chciałbym sobie to połączyć. Tylko nie wiem czemu nie mogę, czegoś mi jeszcze ewidentnie brakuje. To sobie muszę szybko ogarnąć. Czego? Bo na pamięć niestety nie wiem. A, no, to Pauliny dzisiaj nie ma, to dzisiaj jej nie zrobię, ale zrobię jak będzie, bo musimy użyć tego trinketu, agresywnego symbola, mściciela. Znaczy, symbol mściciela, tak, bez tego agresywnego. To możemy sobie zrobić mechaniczną rękawicę. I teraz możemy sobie połączyć i mamy kolczasto ognista rękawica. Źle odmienione, no dramatyczne tłumaczenie. I generalnie ona zwiększa odrzut w walce w zwarciu, a atak w zwarciu zadają obrażenia od ognia. 12% zwiększone obrażenia i szybkość walki w zwarciu. Umożliwia automatyczny atak broni do walki w zwarciu i powiększona broń do walki w zwarciu, tak? Genialny item, naprawdę rewelacyjnie. Super, jak nie wiem. To sobie mogę zamienić z tym, bo to mi się już nie przyda. To sobie wrzucę po prostu gdzieś tam do skrzynki. W skrzynkach teraz mamy wiele dziur, to tak się po prostu.
No i teraz mamy naprawdę genialne te akcesoria, nie? No i jeszcze pójdziemy sobie do tego biomu lodowego, żebym sobie zrobił lepsze hermesy. Dobra, to dołożę jak na razie tutaj Paulinie, żeby potem jej to dać i podokończać, a to kiedy indziej. Więc generalnie, żeby zrobić sobie jakkolwiek lepsze hermesy, to muszę sobie zrobić obsydianową czaszkę, tak? Ona będzie nam niezbędna do craftingu i ją sobie zrobimy w craftingu tutaj najzwyczajniejszym na świecie. O, właśnie tutaj. Zrobię dwie, bo nie pamiętam, ile było trzeba. Dobra. O nie, kwiat nam uciekł. Obsydianowy chyba, tak się nazywał. On jest niezbędny do craftingu. Kurde, tutaj powinien być. Szukam je w tej skrzyni, co trzeba. Dobra, teraz z kolei można stworzyć sobie obsydianowe buty. To jest chyba, dobrze myślę, tak, to jest to. Teraz zrobić sobie to. Te żółte buty trzeba połączyć z łyżwami. I wtedy będę mógł zrobić najlepsze buty, jakie są w całej grze. Wow! Dobra, więc lecimy do biomu zimowego. Tak jak na początku mówiłem. Bo na biomie zimowym będę poszukiwał właśnie sobie skrzynek. Na biomie zimowym prędzej czy później będziemy robili w ogóle odcinek, jak budujemy tam domy dla mieszkańców. Ale to za jakiś czas dopiero. Mamy tam jakąś bezpośrednią drogę? A mamy, to idziemy sobie tą bezpośrednią drogą do biomu zimowego. Tak będzie szybciej, wygodniej. Myk. Naszym oczywiście slime'em. Gram sobie nie na serwerze, tylko na trybie jednoosobowym, więc jak daję sobie escape'a, to ta gra ma takiego laga, więc wy prawdopodobnie to odczuwacie, kiedy sobie coś sprawdzam. Poza, że tak powiem, kadrem nagrywania. No niestety. I w ogóle w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie Terra Blade'a. Jest niesamowity. Wow, w końcu go mamy. Jeden z najlepszych broni w całej grze, totalnie. Mam nadzieję, że nie jest na tyle głośna, żeby to przeszkadzało w oglądaniu. Dobra. No to dojeżdżamy sobie szybciutko. Kurde, ale się to zepsucie rozniosło obrzydliwie bardzo. Fajnie było trochę to jakoś ogarnąć, żeby to tak tutaj nie rozrastało się jeszcze bardziej. Chociaż już chyba bardziej się nie rozrośnie. W ogóle to nie dbaliśmy, więc nie wiem, czy gorzej może być. Biom grzybowy. Robal. Go zabiję. No i dobra. Ja myślę, że to raczej będzie wyglądało w taki sposób, że ja wam będę przyspieszał to, jak ja szukam tych skrzynek. Bo to raczej nie będzie tak, że pierwsza lepsza. No jeszcze jak tak będzie, to naprawdę super. By byłoby ekstra, jakbyśmy zakończyli odcinek w, nie wiem, 12 minut. Ale tak to ja muszę poszukiwać. A to zapewne trochę zajmie. Dobra, ale zrobię pierwszą dziurę. Może coś znajdzie. Od razu. Zobaczymy. Mamy jeden z najlepszych kilofów, jak dotąd. To w sumie to jest ten z najlepszych. Lepszy jest jedynie ten, który można zrobić z filara solarnego, tak?
I może ten taki laserek od kosmitów. Ale on nie jest jakoś mega dobry. Szybki na pewno nie jest. Okej, jest skrzynia. A co w skrzynce mamy? No, niestety, nie to co chciałem. Tego się w cholerę obawiałem. Że będą skrzynie, ale nie będą rzeczy, które chcę, żeby w nich były. Dobra, ja ciągle patrzę w ogóle, czy się nagrywa, nie? Więc ja mam trochę taką, że tak powiem, schiz na tym punkcie, bo jak było przez już było dzisiaj na tym odcinku takie coś, że nagrywam i nagle, o, zatrzymałem przypadkiem. Dobrze, że zerknąłem, czy na pewno się nagrywa, naprawdę. Dobra, ci przeciwnicy dla nas nie są żadnym, najmniejszym nawet problemem. A i nawet nie zauważę, kiedy umrą, nie? Tutaj się zima powoli kończy, więc tutaj na dół schodzić nie będziemy. Będziemy iść w takim razie do góry. Tutaj, gdzie byłem. Na przykład tutaj. Kilof się świetnie, że tak się świeci, kiedy się kopie. To jest tak ułatwiające. Świecący kilof, że ja nie mogę. Genialny potencjał na kilof, naprawdę. Kopiesz i sobie świecisz przy okazji. O, tu wygląda, jakby coś miało być. Poza potworami. Którzy mi w sumie można powiedzieć, że płacą za to, że ich zabijam, nie? <laughs> W wodzie lubią się te skrzynki w dniach zimowym ukrywać. Jest tam, w wodzie właśnie, tak jak powiedziałem. No i co tam w niej będzie? Łyżwa! <laughs> No to mamy to! Okej, szybko. Ej, słuchajcie, ile odcinek trwa? Odcinek trwa dosłownie 9 minut. Yo! Szybciutki odcinek, dobra, ale może znajdę jeszcze drugi w takim razie, dla Pauliny, żeby było. Jak wiadomo, z drugim zawsze jest ciężej, żeby znaleźć, nie? Zawsze tak jest. Ale może będzie. Dobra, jestem rybą, więc mnie tam woda nie straszna. Ja dosłownie mogę pod wodą oddychać. Więc bez problemu. Terrablade tam wszystko będzie tu ładnie oświetlał. Mam nadzieję, że trochę nie zagłusza mojego głosu, co mówię, to będzie słabe. W poprzednim odcinku walczyliśmy na zaćmieniu, tak? Więc jak ktoś z was jeszcze nie widział odcinka, to naprawdę serdecznie zapraszam. Bardzo fajny odcinek wyszedł, tak mi się wydaje. No i były emocje, zrobiliśmy Terrablade'a. <laughs> Wielki progres był. Dobra. Tutaj kółko zatoczyliśmy. Tutaj nic nie ma w takim razie. Dobra, kopiemy się w dół drobinę. Żeby tutaj wrócić, gdzie byliśmy. I następnie będziemy się kopać po prostu w prawą stronę. Może coś odnajdziemy, jakąś ciekawą jaskinię.
Taką, która będzie posiadała skrzynkę, a skrzynka będzie posiadała łyżwy, tak? Już drugie. Pierwsze szybko znaleźliśmy, aby nie było takiego problemu z drugimi. O nie, to są te chamskie takie. Jak się wysoko skoczy, to się leci w dół. O właśnie. Zawsze umierałem na tym. Na początku gry. Bo nie wiem, czy wiecie, ja miałem generalnie trochę tak zbagowany pierwszy świat mój, ponieważ był na lodowym świecie. Zrespiłem się na lodowym świecie, to jest absurdalne, nie? W Terrarii tak się zazwyczaj nie dzieje. Zawsze się w Terrarii powinno respić na normalnym świecie. Ja się zrespiłem tak na granicy z normalnym a zimowym. I my co tutaj mamy? Bezsensowne przedmioty, jakimi jest płetwa. Autentycznie naprawdę bez sensu item. Jak nie wiem co, jak cholera. Dobra. Uuu, idealnie. Detonator. Użyjemy sobie go. Myk. Detonatory są epickie. O! Mimiko, to cię kurczę. I to lodowy. Rzadko kiedy miewam lodowe mimiki. 20 coinów mam, to sobie odłożę te pieniądze. Żeby ich nie zgubić, jak głupi umrę. Lodowy łuk. Ciekawy, tylko że mało zadaje obrażeń niestety. Dobra, przygarnę sobie. Bo jest spoko. Dobra, Crystal Hearty oczywiście zbierać będziemy. Bo do końca serii i jeszcze dłużej będziemy je zbierać. One są mega istotne. Rzeczywiście podpalają się. O, jest skrzynka, następna, dobra. A w niej mamy łyżwę. <laughs> No nie, no to już koniec odcinka w takim razie. Mamy to, co nam było potrzeba i możemy się już wracać. 12 minut trwa odcinek? Czy ile? 12, no tak, <laughs> ale ja przewidziałem przyszłość. Ale no nieźle, no nieźle, nie powiem. Bo też trochę pochodzę i pozabijam, może tak po prostu. To chyba zabrzmi źle, jak powiem, że dla zabawy. Może coś dropną. Chociażby taki, dam na to, nie wiem, sztandar, tak? Bo fajnie byłoby kolekcjonować sobie takie sztandary, a będziemy na pewno. To jeszcze nie raz się tutaj z nimi napotkamy, tak? W tej serii. Jeszcze pewnie tu wrócimy, tylko że z jakąś farmą, nie wiem, żeby ich tu się respiło dużo, ja będę ich zabijał po sztandary. Bardzo możliwe, nie zaprzeczam, że tak nie będzie. Dobra, tego żółwia też zabiję. Bo tak. No chyba rzeczywiście się wracamy. Autentycznie. Dobra, no to w takim razie to co będzie przedłużać, nie? Naprawdę krótki to będzie odcinek, tak przeraźliwie krótki. Okej, więc czekajcie. Wrócę sobie tutaj.
Czego bym nie chciał wyrzucić? Ciebie na pewno bym nie chciał. Nie chciałbym na pewno wyrzucić tego, co właśnie nam było potrzebne. Czy tych łyżw, ale chyba ich tu nie ma. Dobra, siup, wszystko tam. Do tych skrzynek. No i wracamy. A te łyżwy mam chyba tutaj. Tak, i to dwie pary. Dobra. No w takim razie sobie zostawię tu dołu, to wszystko sobie wywalę do góry. Myk, myk. I teraz powinien być efekt końcowy, czyli moje buciki. Dobra, jeszcze musimy sobie znaleźć ten stół Masterkowicza, który oczywiście jest w naszej bazie głównej. A nie na naszej bazie na spawnie tymczasowej. O, jest. Myk i uwaga, najlepsze buty w Terrarii. Iskry Terrarii, tak nawet się nazywa, nie? Myk, najlepsze buty jakie są. Pozwala latać oraz super szybko biegać, a także zapewnia dodatkową ruchliwość na lodzie. 8% zwiększona szybkość poruszania się, pozwala chodzić po wodzie, miodzie i lawie, zapewnia odporność na bloki ognia oraz 7 sekund odporności na lawę. Obniża obrażenia spowodowane tknięciem lawy. No epickie to jest, najlepszy but jakie są. 4% szans na trafienie krytyczne. Myślę, że sobie to zostawię. Tutaj mam co? 2 punkty obrony, 4 poruszania się. To te poruszanie sobie zmienię. Bo myślę, że one raczej jest mi niepotrzebne ani trochę. Tylko jeszcze sobie tutaj posegreguję trochę te itemki, bo nie potrzebuję ich takich jak to na przykład, czy to. Ten łuk w ogóle, rzadki przedmiot. To naprawdę rzadko go mam. Nie kojarzę go, kiedy ostatnio miał. Do akcesorium sobie wpierdzielę to, chociaż nie wiem po co. No i może czachę. No i w sumie łyżwy też. <laughs> To będzie do dropów z moba. Nie wiem, czemu tego tutaj w ogóle nie ma. Do roślinek, gdzie mamy rośliny? Tutaj będą nasionka. Nie tu, tylko tu obok. Myk, no i skrzynie będą w meblach. Nie posegreguję ich? Nie, co jest? Nie mam tego rodzaju skrzynek w skrzyniach, ale jaja. Dobra, nieważne. Myk do głównej bazy. I gdzie jest goblin? Żeby sobie nakuć buty na fajne efekty. Fajne bonusy, tak w sumie, nie? Dobra, tutaj jesteś. Przekuj. Oczywiście przekuj mi ciebie. Temu goblinowi chyba nie jest dobrze w tym miejscu. 35 zł chce. Dobra, jak najszybciej trzeba zrobić te domki na zimie. Bo to jest to, co on mi oferuje, to jest żenada. Nie będę płacił za to. Dobra, w tym odcinku tego nie przykujemy. Będzie to w następnym najwyżej. Bo nie dam siebie tak ruchać na kasę. <laughs> Będziemy musieli wrócić sobie jeszcze do lochów Szkieletrona, żeby sobie zrobić lepsze tutaj akcesoria z tego. O, tabi oraz czarny pas. Te oba itemy dropią z tego szkieletora Moonli.
Tutaj, w dungeonie Szkieletrona. No i oba trzeba mieć, żeby mieć zajebisty item, który możemy wymienić za na przykład, no to tylko. No niestety, a dobry to jest naprawdę przedmiot. Więc ja się z wami będę żegnał. No i widzimy się w następnych odcinkach, tak? Krótki odcinek, ale takie też muszą występować. Zapraszam was jeszcze raz na mój drugi kanał, gdzie nagrywam Transformice, na kanał Pauliny, gdzie nagrywa Simsy oraz nasz wspólny serwer Discord. Jest miła atmosfera. No i jesteście stale informowani o tym, jakie są nowości na naszym kanale, tak? Więc trzymajcie się, no i cześć i pa pa!